Cześć, tu Krzysztof, witam Cię w kolejnym odcinku vloga. Dzisiaj opowiem Ci troszkę o początkach mojej pracy, bo na początku pracy miałem taki troszkę problem związany z tym, że mimo tego, że dość dużo umiałem, przynajmniej tak mi się wydawało, umiałem wzorce projektowe, umiałem pisać czysty kodzik, wsiąknąłem całą tą książkę Czysty Kod dość szybko. Wydawało mi się wtedy, że umiem pracować z klientem, wydawało mi się, że całkiem spoko radzę sobie w pracy w projekcie. Mimo tego, że mimo tej całej wiedzy i mimo tego, że się spodziewałem, że dostanę jakieś fajne taski, to dostawałem takie naprawdę gówniane taski, których nikt nie chciałby robić. I było mi z tego powodu bardzo smutno, bo nie miałem w jaki sposób się wykazać i pokazać tych moich umiejętności, które nabyłem gdzieś wcześniej. I bardzo byłem z tego powodu nieszczęśliwy. I powiem Ci dzisiaj, co robiłem źle i w jaki sposób wyszedłem z tej sytuacji. Ja na początku miałem takie trochę zdanie, że gdybym tylko dostał jakiegoś fajnego taska, to udowodniłbym wszystkim, jaki jestem zajebisty w tym programowaniu. I w tym czasie, kiedy ja się tak przejmowałem, moi koledzy brali te gówniane zadania, rozwiązywali te zadania i potem dostawali odpowiednie wynagrodzenie za te rozwiązane zadania. I wtedy też mi było jeszcze bardziej smutno, że oni jakby dostają gdzieś tam jakieś awanse czy coś takiego, a ja nie dostaję nic i muszę jakby kąpać się w tym szambie. No i na szczęście w odpowiednim momencie odkryłem, że to problem jest ze mną, a nie z tymi kolegami i nie z tymi zadaniami. I potem po latach przeczytałem książkę, która się nazywa So Good They Can't Ignore You od Cala Newporta, która jakby potwierdziła mi to, że podjąłem dobrą decyzję, myśląc, że to jest jakiś problem ze mną, a nie z nikim innym. No i w tej książce Cal Newport pokazuje takie dwa rodzaje mindsetu. Passion mindset i craftsman mindset. I ten passion mindset skupia się na tym, że skupiamy się na tym, co lubimy robić, co kochamy robić i szukamy tego w tej pracy, w tej potencjalnej pracy, w której jesteśmy. W takim momencie, kiedy skupiamy się na tym, co kochamy robić, no to ja miałem wielki problem. Ja widziałem tylko gówno taski, z których za bardzo nie mogłem wynieść żadnej wartości i nie mogłem pokazać się od tej dobrej strony. Jednocześnie przez to byłem taki dość nieszczęśliwy. Cal Newport właśnie opisuje, że tak to właśnie jest, kiedy używamy tego passion mindsetu. Jako alternatywę podaję właśnie ten drugi rodzaj mindsetu, czyli craftsman mindset. I polega on na tym, że tutaj skupiamy się nie na tym, co świat ma nam do zaoferowania, co praca ma nam do zaoferowania, tylko co my mamy do zaoferowania w tej pracy. I to polega na tym, że tutaj skupiamy się na tym, żeby rozwijać swoje umiejętności w taki sposób, żeby jeszcze bardziej dowozić wartość. I w tym przypadku już miałem troszeczkę więcej do pokazania, już troszeczkę więcej do udowodnienia, bo mogłem skupić się na tym, żeby rozwinąć swoje umiejętności na tyle dobrze, żeby te gówniane taski po prostu robić i je rozwiązywać. To była taka moja wartość, którą ja mogłem dać temu światu, czyli wziąć te taski, których nikt nie chciał robić, ale które w sumie ktoś robił i po prostu je wyeliminować, zrobić, no i po prostu lecieć dalej, a nie skupiać się nad jakimiś moimi uczuciami, emocjami i płakać, że ja nie dostaję takich tasków, jakie mam dostawać. I takie podejście powoduje, że zaoszczędzasz trochę tych sanity pointów, bo już się nie przejmujesz rzeczami, nad którymi nie masz kontroli, tylko skupiasz się na tym, co możesz poprawić, czego nowego możesz się nauczyć i co nowego mógłbyś wnieść do tego zespołu, żeby poprawić tę sytuację. No i dzięki temu zyskujesz troszeczkę sławy, zyskujesz troszeczkę uznania w tym swoim zespole i przeistaczasz się w taką osobę, która nawet jak pływa w szambie, no to po prostu dowozi te rzeczy. I wtedy jest duża szansa, że ludzie zaczną dostrzegać, że ty przynosisz tą wartość, zaczną widzieć, że ty jesteś taką osobą, której można zaufać i automatycznie dostaniesz lepsze zadania. Z czasem po prostu te lepsze zadania zaczną przychodzić, a też z drugiej strony tobie będzie łatwiej powiedzieć coś takiego, że ty już tak długo pływasz w tym szambie i dowozisz te rzeczy, może by ci dali do zrobienia raz na jakiś czas coś lepszego, coś bardziej ambitnego. I wtedy trudno takiej drugiej osobie będzie powiedzieć, że nie, nie damy ci czegoś takiego. I tutaj właśnie następuje ta, ta taka już wymiana tego kapitału, który zebrałeś. Jeśli zebrałeś go wystarczająco dużo, no to dostaniesz po prostu te lepsze zadania i dostaniesz lepsze możliwości. No i nie wiadomo co jeszcze. Dużo różnych perków można gdzieś tam zyskać. No i tu jest taka tajemnica, która się przede mną też odsłoniła po jakimś czasie, że na początku bardzo często jest tak, że po prostu dostajemy gówniane zadania i musimy sobie z nimi poradzić i powodów jest wiele. Jeden z tych powodów może być to, że po prostu ktoś chce wybadać, w jaki sposób my pracujemy, chce wybadać, czy może nam zaufać i chce wybadać, czy w ogóle można nam dać jakieś lepsze zadania. Na dobre zadania po prostu trzeba sobie zasłużyć i nikogo nie interesuje, jakie ty masz umiejętności, co ty umiesz robić, jaka jest twoja przeszłość, co ty robiłeś. No jeśli skupisz się na poprawianiu tych umiejętności, które liczą się w projekcie i zaczniesz je szlifować i zaczniesz dowozić tę wartość, nie marudzić, tylko skupiać się na tym, co możesz poprawić, no to tylko ty na tym zyskasz. I to jest też taka rzecz, o której pisze Cal Newport w tej swojej książce. Takie wartościowe rzeczy z tej swojej pracy dostajesz w momencie, kiedy masz do zaoferowania wartościowe rzeczy w zamian. No i tutaj to są po prostu te umiejętności, które ty musisz zdobyć i ta wartość, którą musisz dać. I wtedy jeśli dasz takie, im bardziej rzadkie i wartościowe są te twoje umiejętności, tym bardziej rzadkie i wartościowe rzeczy dostaniesz w zamian. I to wszystko może oznaczać, że przez jakiś czas te twoje umiejętności, których się nauczyłeś, w moim przypadku to były wzorce, to był właśnie czysty kodzik, tego typu rzeczy, będą po prostu nieprzydatne. I dopiero za jakiś czas one, dopiero gdy dostaniesz lepsze możliwości, gdy dostaniesz te lepsze zadania, to dopiero wtedy będziesz mógł je wprowadzić. Chodzi o to, że one po prostu się nie zmarnują, więc nie ma co za nimi płakać. A z drugiej strony warto przeznaczyć część mocy obliczeniowej na zdobywanie tych rzeczy, które są przydatne w projekcie. Ja tutaj nie mówię, że trzeba się skupiać tylko na tym, co jest ważne w projekcie, no bo jakby wtedy byśmy się w ogóle nie rozwijali, ale część większą lub mniejszą, to już zależy od ciebie, warto według mnie przeznaczyć na to, żeby uczyć się Tych rzeczy, które akurat w projekcie są przydatne, no bo tymi rzeczami po prostu będziesz tą wartość w tym projekcie dowozić. W moim przypadku taki endgame to było zdobycie takiej pełnej kontroli nad tym, jak ja pracuję, nad tym, kiedy robię, co robię, nad tym, jakie wykorzystuję libki, jakie wykorzystuję frameworki, w jaki sposób pracuję, jeśli chodzi o proces, o wzorce architektoniczne i tak dalej. Ja to chciałem po prostu samemu dobierać w taki sposób, jak ja uważam za słuszne. I dopiero jak zbudowałem odpowiednią ilość tego kapitału, no to dopiero wtedy mogłem zacząć tego używać. Nie zmarnowały się te umiejętności, które na początku ja tak bardzo chciałem pokazać i to, że one trochę poczekały, no to nawet lepiej, bo się nawet ułożyły w głowie, trochę dojrzały i potem jak już miałem okazję ich użyć, no to były takie no po prostu pod ręką, gotowe do użycia i nic nie zostało stracone tak naprawdę. No i dwie takie uwagi. Pierwsza to jest, żeby pamiętać, że tych tasków nie możemy też przerzucać w nieskończoność. Czasem jesteśmy w takiej pracy, gdzie po prostu są same przykre zadania, których nikt nie chce robić i nie dostajemy nic w zamian i ludzie też jakby nie, nie doceniają tego, że my dowozimy te zadania, ale to jakby wtedy też pałeczka jest po twojej stronie, no bo równie dobrze zamiast siedzieć w tej pracy możesz po prostu zmienić sobie ją na inną.
Fuck this shit, I'm out.
I druga taka rzecz, yy, może być tak, że w tej swojej pracy jest naprawdę dobrze, jest sielanka, wszystko fajnie, masz pracę taką wymarzoną, robisz dokładnie to, co chcesz, ale to też nie będzie tak zawsze. Zawsze się trafi coś takiego, że przyjdzie gorszy okres, przyjdą gorsze zadania. No i ważne, żeby nas to nie wytrąciło z równowagi i ten passion mindset może mocno przeszkadzać, jeśli się skupiamy na tym, że my robimy tylko to, co kochamy robić i będzie nam po prostu przykro, tak jak mi było przykro. I dlatego ten craft, craft set, craftsman mindset lepiej tutaj działa, bo on po prostu skupia się na tym, co możemy zrobić i mamy cały czas pełną kontrolę nad tym, w jaki sposób pracujemy i co po prostu ze sobą robimy. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Jeśli zauważyłeś podobne patterny u siebie, no to napisz mi w komentarzu, chętnie o tym podyskutuję i do zobaczenia w następnym odcinku.